Myślę.
A!
Myślę.
Trafiłam! Zobacz, w sam środek Twojego wirusa trafiłam. Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać, co można ciekawego zrobić z papieru. Zaczynamy od zrobienia czego, Piotruś?
Sukienek.
Sukienek, czyli coś fajnego dla dziewczynek. Bierzemy karteczkę, składamy ją na pół. O, staramy się, żeby to było równo, żeby te y, brzegi się dotykały. Co teraz, Piotrek, trzeba zrobić? Otwieramy i teraz robimy taką szafę jakby, czyli robimy drzwi od szafy. Do środka, aż tutaj do tego zagięcia środkowego. Jest. Teraz co, Piotrek, robimy? Odwracamy na drugą stronę. Zaginamy znowu do środka z jednej strony i z drugiej strony. Dobra. Mamy już coś takiego. I teraz tak. Wyobrażamy sobie, że dzielimy tą kartkę na trzy części. I teraz w tej odległości mniej więcej musimy zagiąć. Trzymamy w ten sposób, tak? I tutaj jeszcze taki ząbek powstaje w ten sposób. Teraz hops. Zaginamy w ten sposób. No, musimy wywinąć naszą sukienkę, żeby była taka bardziej e, rozkloszowana, tak? Przewracamy na drugą stronę. Tutaj musimy wywinąć z jednej strony, z drugiej strony. Wracamy. Tu jest dekolt. I teraz rękawki. No i sukienka jest już gotowa. Teraz dzieci mogą ją ozdobić. Albo kredkami, albo farbkami, albo jakimiś guziczkami. My mamy do tego celu e, super świecące naklejki. Na pewno wszystkie dziewczynki lubią błyskotki, więc e, Piotrek, Ty dzisiaj pomożesz mi i ozdobisz tą sukienkę w porządku? Przyniesiesz te błyskotki? Dobra. O, siadaj. I Piotrek teraz pomoże ozdobić. Odklejamy.
I przykle... O, ja na przykład bym chciała taką sukienkę z takim paskiem świecącym. Hmm. Sukienkę można sobie oczywiście skrócić, jeżeli jest według Was za długa. O, skracamy ją. Albo nawet miniówę można zrobić. Nasza będzie miała y, taką długość. Midi to będzie sukienka. Teraz są takie modne. Hmm? O, super, Piotruś. Zaprojektujesz dla mamy sukienkę? Hmm? Pięknie. Jeszcze coś tutaj dodaj, więcej błyskotek. Hmm? Jeszcze coś? Dodasz? Może tutaj jeszcze. Jeszcze? Tutaj. Dobra, gotowe. Piotrek zaprojektował dla mnie taką oto sukienkę. Bardzo mi się podoba. Dziękuję Ci, Piotruś. Mm, dziękuję za sukienkę. Yy, przyczepimy ją sobie tutaj. Niech się suszy pranie. Yy, a teraz pokażemy coś dla chłopaków. Kolejną rzeczą, jaką pokażemy, będzie statek. Yy, ale ten statek to jest tak naprawdę... Piotrek, przyklejasz mi naklejki, widzę. Ty łobuzie. Yy, Piotrek, no nie dokuczaj mi. Ja Ci mogę nakleić, wiesz co, na nosie zaraz. Proszę.
Już mam.
Już masz, no, ale zobacz, jaki pieprzyk piękny.
To jest ogromny. Prawda.
Teraz pokażemy, jak zrobić statek. A potem będzie jeszcze bonus. Ok. Bierzemy zwykłą kartkę. Składamy ją na pół. Pomożesz mi? Zobacz, paluszkiem tutaj przejedź. O, mocno, mocno, tak.
Bardzo pięknie. Yy, co teraz? Teraz jeszcze raz na pół. Piotruś też przejedź jeszcze paluszkiem. Tak. Super. Otwieramy. Teraz zaginamy tutaj do środeczka. Potrzebuję Ciebie tu. O tak. Znowu do środeczka, równiutko. Tak. Dobrze. I teraz wywijamy jeden bok. Piotruś, palucha, palucha daj. Tak. Z drugiej strony tak samo. Wywijamy. Tutaj, tutaj na dole. I co nam tu powstało?
Tata.
Nie, to jeszcze nie jest statek. Co to jest?
Kapelusz.
Kapelusz teraz jest. Może być tak, a może być tak. Uuu, jesteś marynarzem?
Marynarz.
Aha, gramy marynarza?
Tak.
Jak to było? Ma.
Marynarz.
Kto wygrał? Ja! Papier. Mamy tutaj coś takiego, tą czapeczkę. I tą czapeczkę musimy o ten sposób wywinąć. Piotrek, nie uciekaj mi jeszcze, potrzebuję Ciebie. O właśnie tak. Je, teraz w ten sposób robimy. Piotruś, paluszek. O tak, mocno. Z całej siły. Zaginamy. I z drugiej strony tak samo. Tutaj. Tu zaginamy. Super. Znowu otwieramy i wywijamy na drugą stronę. I tak, teraz otwieramy nasz statek. I zobacz, statek jest gotowy. Jak się teraz będziemy nim bawić?
Będziemy buchać.
Będziemy dmuchać, tak. Wygrałam! Ale ten statek może zamienić się jeszcze w żabę. Uwaga, zamykamy.
Coś się. O, tak. Teraz hop. I nasz statek zamienił się w żabkę. Piotrek, dorysujesz tej żabce oczka i język. To jest też yy, fajna sprawa, bo można ćwiczyć prawidłowy chwyt
Apa, ap.
narzędzia pisarskiego. Więc Piotruś, proszę bardzo, teraz narysuj żabce. Oj, coś się z jej stało. Piotrek teraz narysuje żabce oczy i języczek. Proszę. Tutaj na środku, jak możesz. Oko. Brązowe oczy będzie miał, tak? Tak jak ty.
Nie. Z.
Hmm? Ładne oczy. Są oczy.
I. Tak.
No, koloruję żabę. A w środku co jest?
Nie. Język, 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 język.
Dobrze, daj. Robimy język. Tutaj. I pokoloruj.
Tam jakąś babę, jakąś rybę.
Rybę?
No.
Mm, czekaj.
Rybę.
Co? Jestem głodna. Chcę coś zjeść. Dasz mi coś do jedzenia?
Na przykład kredkę.
O, ale dobra, kredka, dziękuję. Taka to z sałatą i ze szpinakiem.
Sałata.
Dobra. <laughs>
Kapusta z grzybami.
A ty lubisz też warzywa i owoce?
No. No.
Nie lubisz?
No, robię owoce i jedną warzywę.
Żabkę sobie też tu przyczepimy, nie? Mamy dla Was jeszcze super niespodziankę. To jest taka gra na czasie. Nazywa się Zabij wirusa. Potrzebujemy kartkę. Zginamy ją na pół. I teraz Piotrek, to jest Twoja połowa, to jest moja połowa. Jaki kolor wybierasz?
Ja ten.
Dobrze. Ja teraz rysuję wirusa. O, to będzie taki okrągły wirus. Z takimi wypustkami tu.
I teraz, Piotrek, Twoim zadaniem jest postawić kropkę na swoim polu w takim miejscu, żeby po złożeniu, żeby po złożeniu kartki, żebyś trafił w tego wirusa. Tak? Tutaj postawiłeś kropkę. Zaginamy kartkę. Zaginamy i musimy... No to, nie, nie z tej strony. Z drugiej strony. <laughs> Zginamy. I tutaj, gdzie jest kropka, musimy zrobić dziurę. Musimy zrobić taką delikatną dziurę. Niech to lepiej robią rodzice, bo dzieci mogą się skaleczyć. Otwieramy i sprawdzimy, czy Piotrek trafił mojego... <gasps> Trafiłeś mojego wirusa! Tak. Ty rysujesz wirusa. O, twój wygląda jak słoneczko. O, jaki ładny wirus.
Zobacz na to.
Dobrze. Już. Im większy, tym łatwiej będzie mi trafić, Piotrek. Teraz muszę sobie obstawić, gdzie ten... Hmm. Ja myślę, że gdzieś tutaj. Tutaj będzie.
Jeden zero jest.
Zaginamy. Zaginamy tak. Celujemy. I co? Myślisz, że trafiłam?
No. Myślę.
O!
Myślę.
Trafiłam! Zobacz, w sam środek Twojego wirusa trafiłam.
Dobra, no.
Podoba Ci się ta zabawa?
No.
Bardzo Wam serdecznie dziękujemy za uwagę. Pokazaliśmy Wam dzisiaj, jak na trzy sposoby użyć kartek do zabawy. Ciekawa jestem, która zabawa najbardziej Wam się podobała i jak Wy bawicie się kartkami. Napiszcie proszę w komentarzu, subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia, cześć!